Kupuj gry na g2a.com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Horizon. Miałem powiedzieć Zero Dawn, a to Forbidden West.
To miejsce naprawdę bardzo zarosło.
Ej, dalej znowu mam ten. Czy ja mogę gdzieś... Myszka, klawiatura. O. Naciśnij dwa razy, aby wykonać unik. No teraz się zastanawiam, czy to... Znaczy teraz w sumie tego nie mam. Ale znowu nie mogę tego uniku zrobić, czyli co kontrolem. Ewentualnie z kontrolem. Kurczę, nie wiem, czy to... Dobra, spróbuję jeszcze raz. <clears throat> Spróbuję jeszcze raz zagrać z tą funkcją. Jeżeli mi się będzie naprawdę źle grało, to wtedy jednak ją wyłączę, zostawię sobie kontrol. Okej. Poszukaj kopii Gai w starożytnych ruinach. Okej, ale czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj mamy...
Czas sięgnąć po fokus.
Aha. Właśnie jak tam wyjść? Okej, to nic nie robi. To też nie. Ty, ale coś tam się tak by... Widzicie, tak by się zmieniał ten...
Ciekawe, czy fokus mi coś pomoże.
O właśnie, fokus. Uchwyt. Element konstrukcyjny zdolny utrzymać ciężar człowieka. Może go dosięgnąć kotwiczką, która jest, jeśli jest w zasięgu. Kotwiczką? A czekaj, czekaj, czekaj. Nie mówcie, że... Ale nie, no bo to w sumie...
Albo ja jestem jakiś, nie wiem. Da, da, da. <laughs> Ej, autentycznie, chcę się to raz tegować. No dobra, tutaj mi fajnie. Ale czekaj, jakaś kotwiczka w zasięgu? To kurwa ja mam ten swój cały śmieszny. Ale to się nie łapie tego. Daj mi to spokoju, bo tutaj jest ten. <laughs> Ej, nie daje mi to spokoju teraz. Ale nie mogę tego. Na linę z hakiem nie ten. Ale kotwiczki, ja tu żadnej nie widzę. Kotwiczki. Ani krzty kotwiczki, no. Ale tam jest skrzynka, kurde. Chciałbym ją wziąć, ale jaką kotwiczkę? Skąd tu sobie mam kotwiczkę wziąć? Ale patrzcie, no ogólnie zmienia się ten, jak tutaj sobie opyk. Ty, a może... A moment, moment, moment. Ha, właśnie. Hehe. Trzeba było podskoczyć jeszcze. Dobra, teraz jestem usatysfakcjonowany, mogę iść dalej. Nie dawałoby mi to spokoju, słuchajcie.
No i brniemy głębiej w ruiny.
Kurde, jak ta gra ładnie wygląda. O, fucking.
Co to jest?
Nie wiem. Może to właśnie zabiło tych Oseramów. Lepiej mieć oczy otwarte.
Oj, mam otwarte.
Nie gadajcie, że ja będę musiał z tym czymś walczyć. Przecież ja nie mam skilla jeszcze do takiej walki.
Tutaj.
Okej, te
Ostrożnie. Nie chcemy, by wezwały kolegów z podziemia.
dziwne czujki. Takie fretki trochę.
Mój z prawej, a twój ten po lewej.
Jasne. Podchodzę.
Muszę się zakraść i wykorzystać włócznie.
To jest w ogóle, jak to się teraz nazywa?
Nie może mnie zobaczyć. Najpierw muszę go zeskanować, sprawdzić, którędy chodzi.
Nornik. Okay.
Na pozycji. Czekam na sygnał.
Co jest, czego nie mogę wytworzyć? Fuck.
Szlak! Nie wyszło!
Co jest, czemu nie ukończono?
Podchodzę.
Muszę się zakraść i wykorzystać włócznie.
A, dobra, okej.
Nie może mnie zobaczyć.
Muszę się zakraść, wykorzystać włócznie. <laughs>
Sprawdzić, którędy chodzi. Dobra, widzę ścieżkę patrolową. Muszę się zakraść i nie dać się zauważyć. A mogę rzucić kamieniem, odwrócić uwagę. Wtedy podejdę po cichu i uderzę znienacka. Muszę tylko poczekać na odpowiedni
Ty, a rzut kamieniem jest czym? B? Pod E?
czas rzucać.
Aha, dobra. Pod R. Przytrzymaj i puść. Kurwa.
Szlak! Nie wyszło!
Jeszcze raz.
O, nie wyszło.
Bo wzięła łuk niepotrzebnie do łapy. Jezu, muszę się odnaleźć w tej grze.
Muszę się zakraść i wykorzystać włócznie. Nie może mnie zobaczyć.
Ups.
Najpierw muszę go zeskanować, sprawdzić, którędy chodzi. Dobra, widzę ścieżkę patrolową. Muszę się zakraść i nie dać się zauważyć.
Idziesz stąd. Czy ona jest całkowicie do zarąbania za pomocą łuku, to ja nie wiem, po co taka zabawa teraz. Przecież tam wracaj na swoją ścieżkę, no.
A mogę rzucić kamieniem, odwrócić uwagę. Wtedy podejdę po cichu i uderzę znienacka. Muszę tylko poczekać na odpowiedni moment.
Okej.
Czas rzucać. Dobrze. Teraz muszę go powalić włócznią.
Dobra, ten sobie dał radę.
Mam cię!
Też dałem radę.
Bierę wszystko. A kamień sobie wezmę. Barszczyn. No. No come on. Dobra, i teraz mogę sobie zrobić ten? Ej, no i czemu nie mogę wykonać ten? No, teraz mogłem. Wcześniej klikałem prawym i wyskakiwało mu to, abym klikał lewym. Ej, drażni mnie to. Ten tych drażni mnie to. Nie wiem, w jedynce też tak było, że ten? Tak strasznie.
Nic z tym sobie nie poradzimy.
Strasznie mi się ten. I co, teraz zabij maszyny? Ile ich tu jest? Co najmniej dwie i tam chyba idzie trzecia.
Jestem gotowy.
Mogę tak normalnie? Dobra, nice. O, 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 o. Dobra, przeszukajmy sobie jeszcze go. Ale czekaj, zabij maszyny, czyli coś tu jeszcze musi być. To sobie już mamy 10 na 10. Jest jeszcze jedna. I w dupala.
I zrobione.
Dobra.
Chciałam ci powiedzieć, widzę, że trochę zmieniłeś swój wygląd.
<laughs> Wiem. Nie miałem czasu się ogolić, skoro próbowałem cię dogonić. Nie martw się, to nie ma znaczenia.
O, i znowu to samo.
Dobrze.
Jeśli mój zarost cię drażni,
Nie wiem, czy w jedynce też tak było. Wiem, że coś takiego było, ale czy klikając podwójnie klawisze?
Tutaj też dotarło. Ten maluch wpadł w rdzę. Niestety nie mógł się wydostać.
mam nadzieję, że nie cierpiał.
Padł w rdzę. Jest tu coś jeszcze? Jakiegoś ukrytego.
No, w sumie w takim miejscu mogły być jakieś fajne znajdźki czy coś. Co za płomień. <clears throat> No ja myślałem, że będę mógł zrobić jakiś zapis czy coś. A tu... O, i znowu to samo.
Oseramowie musieli użyć
Nie, wiecie co? Naprawdę. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, czy to było, czy to nie było, ale naprawdę źle mi się z tym gra. Jak to jest naciśnij dwa razy, aby wykonać unik. Już wolę, słuchajcie, te uniki sobie robić
ładunków wybuchowych.
Kilka udało im się dorwać.
za pomocą kontrola. Naprawdę jest to o wiele wygodniejsze niż takie, kurcze, co chwilę, wiecie.
Tu była jakaś barykada. Maszyny się przez nią przebiły.
Ale tu jest zbieractwo. A i tu coś jeszcze. O!
Zachowam.
Regeneration.
Oseramowie nie mieli okazji tego użyć.
Ty, ale czekaj, bo dawniej się to koło się Q. Aha, teraz jest Z, dobra. Wcześniej, o ile dobrze pamiętam, to chyba było tak na zasadzie, że
Uwaga.
Może uda mi się je rozbroić.
pułapka wybuchowa rozmontuj. What?
Proszę, będą z tego nawet jakieś zapasy.
Dobrze w to nie wlazłem.
Nawet nie wybuchłaś.
Rozbroiłam ją i mam więcej surowców. Wygląda na kolejny obóz.
Skoro tu jesteśmy, może zrobimy parę pułapek. Przydadzą się w walce z maszynami.
Dobry pomysł. To mi się przyda?
Czekaj. Bo jeszcze zbieram tutaj rzeczy.
Dobrze. No to już mogę zbudować pułapkę.
Jeszcze tutaj. Dobra, nice. Żeby wytworzyć pułapkę wybuchającą, przytrzymaj R, by wytworzyć zestaw łowiecki. Przejść do ekranu wytwarzania pułapek wybuchającej. <clears throat> Pułapka wybuchająca, ta? Ta, pułapka wybuchająca, czyli to. Wytwórz. Czekaj, co do tego potrzebuję? Okruchy metalu, maszynowe mięśnie i grzmotolep. Okej.
I proszę. Wybuchowa pułapka.
Nawet sobie zrobię 3.
Jeśli ktoś na to wlezie, nie będzie wiedzieć, co się stało.
Proszę bardzo.
Tutaj, Aloy. Chyba widzę drogę na górę.
O god. Podskocz i stuknij, by użyć uchwytu. Stuknij Ctrl, zanim dosięgniesz uchwytu, by wskoczyć. Dobra. Czyli w sumie nawet...
Maszyny przed nami.
Nie sądzę, by nas zauważyły.
Czyli może z automatu. Ja, to jest?
Widziałem już tę maszynę.
WĘSZYCIEL.
A to coś nowego. Zobaczmy, jakie ma słabe strony.
Okej, czyli dupka i u góry na plecach ma.
Może uda się podłożyć jedną z pułapek na jej drodze.
Dobra, na razie sobie tutaj posiedźmy chwilę. Sam węszyciel, czy raczej węszy, nie? Pokaż mi swoją ścieżkę. Okej.
Postaw to tutaj.
Ty, ja żebym ci tutaj jedno postawił, cholera jasna. <laughs> No podejdź, podejdź tam, podejdź. No ty gadzie jeden. No gdzie on polazł? No tamtego chyba ścisnę normalnie, kurczę. Ale gdzie ten? Skubaniec. O dobra, idzie tędy. Powinien się na to pipcyć. Ty, dobra ta pułapka w sumie. Na raz go bierze. Ale ja chcę sobie zobaczyć jeszcze, na ile go wezmę tego. Aha, dobra, to ma jeszcze jakieś kulki.
No dobra, jednak nie jest taki.
Czysto.
Chodźmy dalej.
To ja mogę to teraz rozbroić? Rozmontuj. Kurde, ale gdzieś ja tutaj jeszcze jedną postawiłem w tej trawie jakby.
W wielu ruinach przedwiecznych. Wszystkie tak wyglądają?
<laughs> I teraz nie wiem gdzie. Dobra. Jeszcze muszę się, słuchajcie, przyzwyczaić do tej gry, naprawdę tutaj do niektórych... Wydaje mi się, że niektóre mechaniki są inne niż w Horizon Zero.
Wszystkie skrywają jakieś sekrety, ale każde z tych miejsc jest inne.
Podobne, bo podobne, ale gdzieniegdzie czuć tą różnicę, na przykład właśnie w tworzeniu tych rzeczy i tak dalej. Tutaj jest to inaczej zrobione, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł było, żeby zmieniać cokolwiek. No, ale jak już zmienili, to niech będzie. Dobra, jeszcze sobie tutaj otworzę tego. Dobra. Wszystko? Wszystko. Czekajcie, bo tu musimy do góry chyba się jakoś dostać. I chyba tędy.
Maszyna, którą widzieliśmy, właśnie ruszyła.
Oby do nas nie przyszła.
Kurde, ale jak teraz? Tędy się nie przycisnę. Już teraz stąd nie dam rady tam. Czekaj, może... A, dobra. Nie zauważyłem wcześniej tego, a tu w sumie jeszcze na ścianie były. Dobra, się udało. Otwórzmy drzwi.
Zbiera się tam jakaś wielka burza.
Tak. Są coraz mocniejsze. I częstsze.
Co do burz, skażonej ziemi, rzek i jezior duszonych przez glony, narodziłaś się, by to naprawić.
Komputery jakieś stare.
Ja bez kopii zapasowej i tak mi się nie uda. Chyba ciągle krążymy wokół centrum danych. Musimy przebić się przez ten duży budynek po prawej. Chyba musimy się wspiąć.
Tak, okej. Aha. Coś mi mówi, że to na pewno będzie tędy.
To miejsce naprawdę się rozpada!
Wiesz, ma w końcu 1000 lat.
Co ty nie powiesz?
Okej, dobra, czyli tędy.
To chyba jakiś pokój spotkań. Drzwi po drugiej stronie są zamknięte. Anzu.
System terraformowania Nowy Świt. Dziecko dr Elizabeth Sobek. Wraz z funkcjami podrzędnymi Gaia, główny system, wdraża zaawansowaną inżynierię planetarną. Wielki atut w naszych zmaganiach o kolonizację kosmosu. Pierwsza faza. Ustanowić zasób w zakresie projektu Nowy Świt. Status zakończono. Druga faza. Zasób w sposób tajny prześle kompletną kopię Gai i jej funkcji podrzędnych do tutejszego centrum danych. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, załoga Nowego Świtu nie dowie się o tej transmisji. Ryzyko. Wykrycie operacji może skutkować wycofaniem się Nowego Świtu z już wynegocjonowanej bazy danych Apollo. Należy uważać, by nie zaalarmować Travisa Tate'a, eksperta odpowiedzialnego za protokół Hades. Dodatkowo należy zachować szczególną ostrożność w stosunku do pani dr Sobek. Będąc jedną z wybitnych światowych technologów, mogła zastosować nieprzewidziane środki bezpieczeństwa. W załączeniu kompletna ocena, tym samym kończymy streszczenie.
Sądziłam, że Elizabeth wysłała im kopię, ale to nieprawda. Odległy zenit wykradł Gaję.
Aloy, dlaczego ta kobieta wygląda jak ty?
Już w porządku. Wyglądamy tak samo, ponieważ jesteśmy takie same. Genetyczne kopie.
Przecież to jedna z przedwiecznych. Jak możesz być nią?
Ponieważ nie urodziłam się, tylko zrobiła mnie pewna maszyna. Dlatego nie mam matki i zostałam wyrzutkiem, jako niemowlę.
Nie rozumiem. Jaka maszyna może stworzyć człowieka?
Pamiętasz, jak mówiłam, że kopia to zestaw instrukcji? Więc to coś więcej. Nazywa się Gaia. I przez długi czas dbała o świat, do czasu aż się unicestwiła. Stworzyła mnie. Miałam ją przywrócić. Tylko ja mogę to zrobić. A to miejsce to moja ostatnia nadzieja.
Wspominałaś, że jak weszłaś do góry Wszechmatki, rozmawiałaś z boginią. To była ta Gaja?
Tak, ale to nie jest bogini War. Bogini nie ma.
A skąd wiesz? W końcu to ona powierzyła ci święte zadanie.
Miałam kiedy to przemyśleć. Bez obaw. Pokus ci pomoże. Ale na razie, według raportu, chcieli zapisać wykradzioną kopię Gai w centrum danych.
Bogini i tak dalej, a to w sumie technologia, nie?
Tam więc musimy iść.
Cofnijmy się 2000 lat wstecz, nie?
Dobrze?
<laughs> Jezusy i tak dalej. Może jednak obcy, a nie żadni bogowie. Dobra, słuchajcie, to cóż, może tutaj sobie dzisiaj zakończymy. Zobaczymy się w czwartek, ponieważ jutro mamy środę, więc jutro będzie Minecraft, Hushbox oraz Enshrouded.
Aloy, chodź tu. Znalazłem coś, co może ci się przydać.
Także zapraszam jutro na Minecraft i Enshrouded. A tymczasem do zobaczenia w czwartek w kolejnym odcinku Horizon.
Pewnie zostawili ją Osaramowi. Im nie pomogło.
Trzymajcie się, na razie.
Nam może.
Hej, hej.